Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W X jeden o oznaczeniu osiemnaście D z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Wersja osiemnaście D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to sześćset sześćdziesiąt osiem Black Uni. Samochód wyposażony jest w czujniki parkowania z przodu i z tyłu, reflektory w technologii L E D, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, czarne relingi dachowe, elektrycznie składane lusterka, tapicerka materiałowe, materiałowa, fotele sportowe z regulacją trzymania bocznego, kierownica wielofunkcyjna skórzana z tempomatem, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, komputer pokładowy z nawigacją. Przebieg naszego samochodu to siedemnaście tysię-, siedemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści dwa kilometry. Pozycja za kierownicą. Włączymy sobie samochód.
Arms up in the air, a
I mimo że mamy tutaj silnik diesla, samochód jest bardzo dobrze wygłuszony, a sam silnik ma wysoką kulturę pracy, dzięki czemu ten dźwięk nie jest męczący. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, niżej gniazdo dwunastowoltowe oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się spora przestrzeń bagażowa w B M W X jeden. Tutaj w bagażniku mamy również gniazdo dwunastowoltowe. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.